W końcu upadnie. Yeah. 30 minut, żeby świnia się przewróciła. Dzień dobry, witam serdecznie. Hejka. Jest dobrze? Jest dobrze, witam serdecznie. Hejeczka. Tę piękną niedzielę. Witam, witam. Czy będzie snajpienie murcowych graczy? A są już jacyś? Chyba jutro przylatują dopiero. Czy źle mówię? O, PSG zawodnicy, ale jeszcze nie grają. No chyba jutro dopiero, jeśli dobrze pamiętam. Gdzie wczoraj byłem? A na wycieczce byłem. Na wycieczce. Możemy coś pomóc. Mają? Chyba nie wygrywam tej walki, co? Ale taką Janę skasuję, dobra. Ignite'a mi dała, muszę uciekać. Okidoki. Ja many! Kurde, ale miałem w głowie takiego place'a, że właśnie klikam R-kę, czy no dostaję szósty level, klikam R-kę i po turret go robię. A nie wiem, policzyłem many w ogóle na to zagranie, shit. Weź ją raz. Ja dupia. Okej. Dobra, się wywalę, tylko wezmę tylko shutdown. Dobra. Okej, Sejuani jeszcze wzięła killa ze mnie, zamiast oddać dla MF-ki. Spoko. Okej. Ładna ściana. O. Nieważne, Vex porobił. Jak pasów. O cholera. Okej, ja porobiłem Vex. Tylko robimy to. Nieźle to bombimy. Ach. Dobra. Dobra. Flash, dobra. Ej, tutaj jest Vex. Okej. Mam zonie jeszcze wciąż. Pa, pa, pa. Nie ma Yasuo! Nie był w zasięgu Yasuo, czy co? Mam zonie. Dobra. W końcu upadnie. Yeah! 30 minut, żeby świnia się przewróciła. Okej, on się wywalił niestety. No i co? No kliknij tą erkę, Yasuo, ja cię proszę, no. Jest jaki mam damage. Dobra, wracam do końca. No i poleciałem. Dobra. Oczywiście poleciałem. Nice. Dobra, zamykamy. Nie miał zasięgu ten Yasuo? No na RC ma duży zasięg chyba, nie?
Ładujesz stuna? Mi się nie wydaje, że ładujesz, ale okej. Chociaż? To może być jego kumpel, ale go nie ma. Wardzik. Lecimy. No to wezmę. Ups. O kurka wodna. Ale prawo. Ach, mogę, chciałem też chodzić. GG. Ojej, oj. Dobra, to jest tyle. Ej, co on robi? Ile? No weź, kliknij to ku. Czy mógłby dać timer? O to mi chodzi oczywiście. Ej. Dobra, nice. Proszę. Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Masz go, masz go, masz go, masz go, śpi. Tego też masz, masz reda. Dobra. Spoko, tylko że mi reda zapierdzieli mojego. Może mu na boty to powieść. Co to było? Ta animacja. Kurde. Mogę troszkę szybciej zareagować chyba. 8-1 esik. Nie mam smite'a. Okej. Okay. Rift, rift, rift na mida, bota. Lecę. Kurczę, Kha'Zix. Dobra. Szkoda mi flasha dla Robala. Dobra, nice. No, Shora nie ma jeszcze. Jest dopiero 18 minuta, kurde. O, Arka? O, czemu nie wiem, leciał? Nice. O, czemu ja tu tankuję? O jest, myślałem, że Mumu ma tą. Kurde. Wezmę to blue. Szkoda. Tu nie weszło. O.
Dobra. Dobra, otwieramy paczki. Dam chyba na dużą kamerę. Tutaj pierwsza paczka jest od legendarnej firmy, którą na pewno znacie. Legendarna firma, którą... Chociaż zastanawiam się, czy w sumie, czy młodzi ludzie będą kojarzyć w ogóle tę firmę. No ale nie wiem, zobaczymy. Zacznę od najważniejszej rzeczy. To jest marka odzieżowa, jak coś od razu mówię. Najważniejsza rzecz. Widać? Tak. Kubota. Yeah boy. Ostatnio się do mnie gościu odezwał na Instagramie, właśnie z tego profilu Kubota, że ogląda streama i chce coś podesłać. Mówię, dobra, czemu nie? Tutaj jakieś kurde gadżety. Właśnie, czy ludzie, którzy mają powiedzmy 15 lat, ogarniają w ogóle Kubota? Kiedyś to była taka legendarna firma i te klapki to po prostu były... No jak miałeś Kubota, to kurde. Jakieś koszulka. Czy to jest MK? Jest MK, dobra, kituba. Ale że oni cokolwiek coś innego niż klapki robią, to nawet nie wiedziałem, szczerze powiedziawszy. No je, no będzie reprezentowane normalnie. Spodenki? Nice, przydadzą się. Ostatnio myślałem, że sobie jakieś spodenki właśnie kupić, kurczę. Do siedzenia przy kompie oczywiście. Bierę. O, tu jeszcze drugie klapeczki. Gitara. Jaki to rozmiar? 4-4. Dobrze. A to chodź. I podkoszulka jeszcze, jedna biała. Spoko. Drugą paczkę wczoraj dostałem. Coś, czego się nie spodziewałem, ale zaraz zobaczycie, co to. Tyle, ale nie wiedziałem, że Kubota właśnie coś produkuje innego niż te klapki. Myślałem, że to są tylko klapki. Tylko i wyłącznie. A to proszę bardzo. Wczoraj przychodzi do mnie kurier z paczką, a ja nie wiem, co to, kto to, nic nie zamawiałem. A to kurde. Czy ktoś to poznaje? Od szpaka normalnie wysyłka. Wysłał jakieś rzeczy. Ja się pytam go, co to za paczka z Morąga do mnie przyjeżdża. A on mówi, że jakieś tutaj fanty mi wysłał. Także miło. A co to jest? Do czego to służy? Co to ma być? O co tu chodzi? Krusz z rozwagą? Ciekawe. <laughs> Nie wiem, po co mi to. Nie mam pojęcia. Bluza. Bluza, podkoszulka i czapa. No miła sprawa. Kurczę, się zaskoczyłem. Ta czapa taka w stylu trochę rozpierdzielona. Takie ma być? Czy mi wysłali jakieś odrzuty czy coś? Chyba takie ma być. Ja w czapce... O kurde, czekaj. Ja mam trochę większą głowę. Test bletek na streamie. Ja nie wiem, do czego takie są w ogóle. Dobra, kif to. Później sobie to ogarnę. I bluza. I to jest podkoszulka? Podkoszulka. Z ogromnym pająkiem. Czekaj, pokażę, jak ona wygląda. Cyk. Gugu. Ja, z tyłu są jakieś plamy. No nie, no też jakieś odrzuty mi wysłał. Ja dupia. A nie, to tak ma być. Chyba. <laughs> Spokojnie, do tego dowcipy.
Pyk. Bluzy rzadko noszę w sumie. Jakoś mi tak nie za bardzo bluzy podchodzą, ale zobaczymy. Dziękujemy za zakup w naszym sklepie. A ja nie kupowałem nic. Ale mam jeszcze jedną bluzę z Google gdzieś. Powinno być. Ale to wtedy za swoje pieniądze była kupowana. A teraz za darmo. Warto było. Warto było. Spoko. Będę miał co nosić. Wyśmienicie. Przepięknie. Ja pierdykam, ile ja dostaję expa tutaj. Takich milionerów potrzebuję. Mamy, dajmy go. Dole, no chłopie, pod turetem, kurwa, normalnie ciacha jak psa. A, mogę po prostu odskoczyć i taki Jana by go zabijał, my bad. RK, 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 ładuj go w ścianę jakoś. No, możesz? Okej. Main, Kiany. To jest koniec gry chyba. Żyje? Żyje, 10 HP. Można to skończyć czy nie? A na przykład raz, może drugi? Nie, teraz złapię agro, tak? Łapię agro. Karma, zaraz wyskoczę. Klikaj turet, byniu. Dobra. Kurde. Nie, koniec smoka. Zabiliśmy przeciwnego dżunglera, nie robimy Nashora? Tylko idziemy na środek mida i się... Aha, czyli takie tutaj są priorytety, rozumiem. To sorry. Zapomniałem, że na Eunę gram. Zabij, zabij dżunglera. Nice. Ty, Rajsko ich tam zabił na bocie w ogóle. Smoczek. Kurczę, jak to rozegrać teraz? Ja bym to dla pewności brał. Chociaż, a nie, a bo to jest Nexus otwarty, co ja jestem głupi jakiś? No trochę jest. Zapomniałem, że te turety wzięliśmy wcześniej. Trzymajcie się, miłego wieczorku, papatki, pozdróweczki. Hello.